A zaapelować do wszystkich bez wyjątku w Polsce, żeby nie robili niczego, co może dzisiaj osłabić Ukrainę, bo nie możemy dzisiaj w żaden sposób szkodzić Ukrainie.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja po prostu nie wierzę. Wiceminister spraw zagranicznych Andrzej Szejna powiedział, że Polska jest w stanie przejąć na siebie, wziąć cały ciężar tego, co finansowały Stany Zjednoczone, że my to możemy robić. Ja po prostu odnoszę wrażenie, że mamy do czynienia z ludźmi, którzy działają na szkodę tego kraju, tego państwa. No przecież to jest nienormalne, to co oni wyrabiają. To jest jakiś hardcore, to jest jakaś ostra jazda bez trzymanki. Gdzie oni mają rozum? Posłuchajcie sobie. Bądź został zaproszony do Radia Z. Posłuchajcie, co ten człowiek zaczął wygadywać. To jest pan z Lewicy, przypominam. Od rządu Tuska teraz, nie? Zastępca Sikorskiego.
Chcę również powiedzieć, że my zachęcamy administrację Donalda Trumpa, żeby filozoficznie, jakby politycznie na to spojrzeć. Po pierwsze, ten pokój musi być zawarty wedle prawa międzynarodowego. Po drugie, zachęcamy naprawdę, i o tym mówił pan premier Donald Tusk i mówił o tym pan minister Radosław Sikorski, że my jesteśmy gotowi przejąć dużą część kosztów wsparcia i myślimy o tym i działamy w tym kierunku wsparcia dla Ukrainy oraz wsparcia jako jeden z fundamentów polityki transatlantyckiej relacji oraz NATO. Mówię tutaj o Unii Europejskiej i Polsce. I jesteśmy oczywiście gotowi, aby przemysł zbrojeniowy amerykański, który w ramach naszej polityki wzmacniania, którą też w ramach prezydencji polskiej w Unii Europejskiej mówimy tutaj o budowie infrastruktury zbrojeniowej w Europie za pieniądze na przykład pozyskane z Europejskiego Banku Inwestycyjnego, co się wcale dzisiaj nie dzieje, jesteśmy gotowi na przyjęcie większych ciężarów kosztów. Polska w tym oczywiście jest liderem, ale mówię w szerokim tego słowa rozumieniu.
Uwaga, cytuję Szejnę. Chcę również powiedzieć, że my zachęcamy administrację Donalda Trumpa, żeby filozoficzno-politycznie na to spojrzeć. Po pierwsze, ten pokój musi być zawarty wedle prawa międzynarodowego. To jeszcze okej. To, co on powiedział, to jest jeszcze okej zdanie. Nie mam nic do tego. Szejna spoko gościu. I teraz się zaczyna. Po drugie, zachęcamy, naprawdę. I o tym mówił pan premier Donald Helmut Tusk. I mówił o tym pan minister Radek Sikorski, że my jesteśmy gotowi. Aha, to są ci dwaj, i Tusk, i Sikorski, ci co mają na pieńku teraz u Trumpa i u Vance'a, nie? Że my jesteśmy gotowi, słuchajcie, przejąć dużą część kosztów wsparcia. My jesteśmy gotowi przejąć dużą część kosztów wsparcia. I myślimy o tym i działamy w tym kierunku wsparcia dla Ukrainy oraz wsparcia jako jeden z fundamentów polityki transatlantyckiej, przepraszam, oraz NATO. Mówię tutaj o Unii Europejskiej i jesteśmy oczywiście gotowi, aby przemysł zbrojeniowy amerykański, który w ramach naszej polityki wzmacniania, którą też w ramach prezydencji polskiej w Unii Europejskiej, mówimy tutaj o budowie infrastruktury zbrojeniowej w Europie za pieniądze na przykład pozyskane z Europejskiego Banku Inwestycyjnego, co się wcale dzisiaj nie dzieje. Jesteśmy gotowi na przyjęcie większych ciężarów kosztów. Polska oczywiście tym jest liderem, ale mówię o szerokim tego słowa rozumieniu.
Tak więc może się okazać, że przy takiej szerokiej koncepcji współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, którą mógłbym jeszcze rozwijać i na sprawy gospodarcze, na sprawy energetyki jądrowej, nie będzie w interesie Stanów Zjednoczonych, które mają bardzo poważny konflikt i bardzo poważny spór gospodarczy. Już nie chce mi się tego czytać. Człowieku! Człowieku! My jesteśmy gotowi, a czy ktoś Polaków pytał o zdanie? Panie Szejna, czy ktoś Polaków pytał o zdanie? My? My mamy przejąć ciężar finansowania militarnego, który kosztuje miliardy. Ostatnio się szczycili, że przecież no my jesteśmy liderami, największe PKB ze wszystkich krajów NATO w wydawaniu kasy na militaria. A gdzie są te militaria? A gdzie jest ten sprzęt? No gdzie jest ten sprzęt? Gdzie jest ten sprzęt? Gdzie to wszystko jest? My jesteśmy w stanie przejąć dużą część kosztów wsparcia i myślimy o tym i działamy w tym kierunku? Serio? No przecież ja to się dziwię, wiecie? Moi drodzy, ja to się dziwię, że ich jeszcze nikt nie pogonił. Bo oni niczego nie ustalają z obywatelami, nawet ze swoimi wyborcami. Ja już nie mówię ze wszystkimi obywatelami, ale nawet ze swoimi wyborcami niczego nie ustalacie. Dosłownie niczego. Ale moi drodzy, czego się spodziewać? No, czego się spodziewać, jak na stronie prezydent.pl, czyli oficjalna rządowa strona prezydenta Andrzeja Dudy, jeszcze urzędującego, pojawia się coś takiego. Słuchajcie, to było wczoraj, czyli 11 listopada 2024 roku, czyli w Dniu Niepodległości dupnęło to takie newsik. Słuchajcie, polska pomoc dla Ukrainy. I uwaga, cytuję. Polska zajmuje pierwsze miejsce w stosunku do PKB wśród wszystkich państw, które zaangażowały się w pomoc Ukrainie. Polskie wsparcie jako pierwsze dotarło na ukraiński front w znaczących ilościach. To my przekazaliśmy największą liczbę ciężkiego uzbrojenia. Polska jest też w czołówce państw, które w liczbach bezwzględnych przyjęły najwięcej uchodźców. Na początku wojny, kiedy o pomoc dla Ukrainy było naprawdę bardzo ciężko, kiedy wszyscy bali się i ociągali, Niemcy dawali hełmy, myśmy dawali czołgi. Prezydent RP Andrzej Duda. No brawo, no brawo. Rewelacja, rewelacja. Co jeden to, chciałem powiedzieć głupszy, no ale nie wolno znieważać, więc no co jeden to mądrzejszy na swój, no, sposób, nie? Mądrzejszy na swój sposób. Najpierw ci, czyli totalne przeciwieństwo, bo u nas to wygląda tak, że oni się kłócą we wszystkim, no ale w jednej sprawie to oni są tego samego zdania. W wydawaniu kasy na obce kraje, obce państwa. No w tym są naprawdę jednogłośnie uchwalają i jednogłośnie przytupują wszystko. Wszyściuteńko. Jeśli chodzi o wydawanie kasy polskich podatników na niepolskie sprawy, no to wszyscy głosują jednogłośnie.
PiS, PO, Lewica, wszyscy, no jest, są wyjątki, no ale jeśli chodzi o te największe partie, no to wszystkie one głosują identycznie. No bo i Tusk, i Szejna, i Sikorski, i Duda tutaj nie mają sobie niczego do zarzucenia. Jednogłośnie uchwalają. Jesteśmy liderem PKB, najwięcej. Pierwsze miejsce, moi drodzy, zajmujemy, jak to oni. Pierwsze miejsce, wszyscy się bali, nikt niczego nie wysyłał, a myśmy dawali wszystko. Jak to napisali u Dudy? No przypuszczam, że to są słowa Dudy. Litości, a to nawet nie ma co mówić. Ja nie wiem. Czy to jest sens jeszcze komentować, czy może nie ma sensu? No chyba jest, bo gdyby tego nie komentować, to nikt by się o niczym nie dowiedział. No ale po czymś takim, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że nie dość, że nie podziękowali, no nie podziękowali, no tak, no nie podziękowali, no jakoś tak wyszło, to jeszcze mają żal do nas, że za mało daliśmy. Rozumiecie, za mało. Ja uwielbiam pomagać, fantastycznie. Że Polacy mają dobre serce, pomagamy, no ale kurczę, są jakieś granice. Granice przyzwoitości. Jeśli ktoś zamiast podziękować jeszcze na nas krzyczy i poniża, no to nie jest to chyba osoba godna pomocy, prawda? No nie wiem. Już sam nie wiem, co myśleć o tym wszystkim. No ten Szejna to już całkowicie, jemu, chciałem powiedzieć, całkowicie odwaliło, ale no przecież on jest wiceministrem, a ten cały Sikorski jest ministrem. Ale to jednogłośnie, to jest jedno i to samo. To jest jeszcze lightowa wersja, taka słabsza, bo tamci to jeszcze głupsze rzeczy mówią. Ale kto komu zabroni? No przecież my jesteśmy takim bogatym narodem, mamy tak wysokie emerytury, wynagrodzenia, ceny mamy tak niskie, no że my możemy sobie na to pozwolić. Co tam Niemcy? Niemcy nie mają kasy, oni nie mają tyle kasy jak my, czy tam Francuzi, Holendrzy. My mamy pieniądze, my jesteśmy bogatym narodem, my jesteśmy w stanie oddać wszystko. Ja śmiem twierdzić, że całe to PKB i te wszystkie militaria, to połowa z tego to idzie za naszą wschodnią granicę, bo nikt nie jest w stanie tego zweryfikować. Prąd i to wszystko, to jest po prostu hardcore totalny, to już taka ostra jazda bez trzymanki. No ale czego się spodziewać? Ale no czego się spodziewać, jak trzeba, no dwa kraje trzeba wyżywić, no dwa kraje i to taki potężny, bo tam kilkadziesiąt milionów ludzi jest. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, piszcie, co o tym sądzicie, pa pa.